Tak. Lewy przymierzyć, sandały, które służą zdrowiu.
Dzień dobry, czy na masaż można?
Na masaż można się też zapisać, tak.
A to, to jest kolejka, tak?
Zaraz po tej pani będzie pani słucham.
Masaż w jakiej cenie jest?
Masaż czterdzieści złotych.
Ale muszę ściągnąć skarpetkę, tak? Bo nie założę tak.
Niech pani przymierzy na długość stopy.
A ja będę uczył techniki yy, osadzonej w rzeczywistości.
Podczas targów reprezentujemy, prezentujemy ortopedyczne akcesoria i wykonujemy masaż stóp. Akcesoria dla wygody stóp.